Hejka, siemanko wam wszystkim, jest MasterCheater dziewiętnaście, a to jest kolejny odcinek z The Sims cztery Dancz i Master w Wielkim Mieście. Jak nazwa pokazuje, DanCz jest z nami.
Yy, tak, jestem, jestem.
Jest z nami. Co się działo w ostatnim odcinku? To było dawno, wiem, I know it. Yy, pożar mnie chyba... No...
Tak, ugryzł cię y, nasz wampirek.
Tak. Nasz wampirek ugryzł. Ty potrzebujesz zabawy, dlatego oglądasz. A ja co potrzebuję? Pewnie atencji. Potrzebuję zabawy i energii. A co ja robię?
No chyba...
Przeglądam sieć. To czyli tak jak w realu.
U, no to
Dobra, poprzeglądam i pójdę spać.
byś musiał osiągnąć poziom robotyki.
No. Czekaj, gdzie były umiejętności? Nie, to nie tu. Nie, tu.
Tu.
Robotyka. Dobra, no to po prostu jak wstanę, to...
No prawie masz drugi.
Mm, majsterkuj. A ty co potrzebujesz, pani Danczu? No, wszystko.
Tak, ja potrzebuję wszystkiego.
Co ty robisz? Czemu, czemu ty nie pracujesz? Jak tak możesz? Popatrzmy, jak pracujesz, bo ja śpię. Cudowna piżamka. Dziś, no.
E, mógłbyś, mógłbyś mnie ubrać?
Co?
Mógłbyś mnie ubrać?
Po co?
Co ma, a co mam w piżamie siedzieć cały dzień?
Tak.
No chociaż dobra, jest druga w nocy, to...
Całą noc. No właśnie. Towarzystwo potrzebujesz, ale to nie jest ważne. Analiza i... Jak to się osiąga? Mm. A, pisz. Dobra. No to po prostu pójdziesz na kompa i będziesz pisać. Yy, napisz. To będzie... Znowu przyszedł. W ak... No.
Zobaczył, że śpisz, to mówię, a dobra, dam ci spokój.
Chciałby jeszcze.
On to jeszcze nie raz do ciebie przyjdzie.
A niech się odstosunkuje ode mnie. Ja go nie zapraszam. Dobra, jak wstanę...
Ale mi, mi kazałeś go zapraszać.
No bo... No.
No.
No jakby blad... bardziej blady już nie mogę być. A ty możesz. Weź resztki.
Chcesz się przekonać?
Nie dziękuję. Ty też jesteś głodny. Głodomór. Yy.
Ja zawsze jestem głodny.
A nie ma... A, są... No, ty, ty ugotujesz. Co ty na to?
Tylko coś, czego nie trzeba smażyć. Bo spalę nam kuchenkę.
<laughs> Coś, co nie trzeba smażyć. Tosty z serem.
Dobra. Yy, ło matko, jaki to jest biedny. Skorzystaj. Co to za święto? Święto zbiorów. Mm, wykąpiesz się. Pooglądasz. Dobra, ze mną pooglądasz. Oglądaj sim ze mną. Trochę towarzystwo będzie. Dobra, wstawaj, bo ty zgłodniejesz. Co to było? Nie oglądaj, jedz. Ja nie umiem.
No zrobiłem takie dobre tosty, no.
Kopnij gnoma.
Kopnij. Nie, nie kop gnoma, zostaw gnoma.
Ile ich? I co ja mam z nimi... Co ja mam z nimi zrobić?
Yy... Możesz pośpiewać razem i później je obdarować, to możesz coś dostać w nagrodę.
Śpiewajmy.
Tak, będziemy śpiewać do gnomów. Zawsze, zawsze chciałem to zrobić.
Tak. <laughs> Osiągnąłem poziom śpiewania.
Poziom śpiewania.
Co ty robisz? A ty... Jezu, czemu ty... Do kibla. Myć się i spać. I co jeszcze? Dobra, jak zjem, to obdaruję go. Obdaruj go, yy, wręcz zabawkę. Aha.
Tak, one się lubią teleportować.
Zjedz tą kanapkę, tak. Zjedz kanapkę. Mm, obdaruj go noma w zabaw zabawkę. Co ja robię? No toż byłeś tak blisko. Mm. Dzisiaj chyba pójdziemy na wyprawę. Zobaczymy, czy nam się uda. Ile się można kąpać?
No ja prawie czyściutki jestem.
Już jest czysto. Zjedz. I idź spać. Bo po trzecim odcinku, to chyba trzeci? My za chwilę tutaj zginiemy. Dobra, nie śpiewaj.
Ale masz już zaliczone gnomy.
A to co? Otwórz.
Tak, w nagrodę dostaliśmy paczkę z nasionami. <laughs>
Cudownie, zawsze chciałem. Dobra, ty śpisz, towarzystwo. Czekaj, ty masz do pracy? Teraz.
Ja już powinienem być dawno w pracy.
Dobra, jeden dzień.
Pisz i publikuj prace naukowe na komputerze. Dobra, my mamy lustro, mamy lustro. To po prostu poćwiczysz później. No tak, czemu mi nie przypomniałeś, że masz pracę?
No słuchaj, jest czwartek, a ja jestem nauczycielem. No to do czegoś zobowiązuje.
No ja nie pamiętam, no ja... Oho, serduszko.
Boże, czy oni muszą tak, czy oni tak głośno muszą serduszkować?
Serduszkować.
Ja spać nie mogę przez nich.
No, porozmawiaj, dobra, porozmawiaj ze mną. Towarzystwo ci wejdzie. O, gnomy! Możesz pogadać z gnomami? Pośpiewaj razem. Nie. Wręcz plecak. Co ty zdenerwowany? E, dobra.
No, ten siedzi.
Styl życia w trakcie. Ty naprawiasz czy ja? Wow, ja jestem zdenerwowany.
No, ten się zdenerwował. Pobłagaj go o wybaczenie. No nie bardzo. E, dobrze, wiesz co zrób? Wejdź, wejdź w tryb e, kupowania i je po prostu sprzedaj.
Ale ten nas lubi.
No to tego zostaw.
Ten jest aniołkiem. Ale patrz, dostaliśmy coś. Dobra, nieważne. A, hmm, hmm?
Czekaj z nasionami.
Dobra, ty idź spać, bo powinieneś iść spać. Ja jestem... No bo syf, oczywiście. Wyrzuć. I napraw. Bo nie będziemy wydawać milionów. Ja zrobiłem w końcu to zadanie.
To było do pracy. Nie, jeszcze nie.
Danczuś, jak tam ogólnie u ciebie? Co tam? Jak tam? Jak ci się wiedzie w pracy?
A ogólnie dobrze. Yy... Mam nadzieję, że się to nie zmieni, chociaż z tego co słyszałem, znowu przez obostrzenia mamy mieć y, troszeczkę więcej roboty.
U.
No, na przykład to, że będziemy musieli mieć y, czarne rękawiczki, które będą nam dostarczane. Podejrzewam, że jak będą dostarczane tak jak na początku pandemii rzeczy, no to hmm, za dużo to tych rękawiczek nie będzie. Z drugiej strony słyszałem, że znowu mają wejść godziny dla seniorów, z czego nie za bardzo się cieszę, bo wypraszanie klientów nie jest najmilszą rzeczą.
O, zapukał. Yy, poznaj. Muszą być czasem interakcje międzyludzkie, chociaż nie chcę, ale to bywa.
A ja w piżamie. Dobra, never mind. Czekaj, ja miałem do pracy dzisiaj, nie?
Nie. Za szesnaście godzin.
Ale wcześniej miałem... A nie, nie miałem.
Nie, nie miałeś.
Miałem! W czwartek przecież.
A nie brałeś dnia wolnego czy urlopu?
Nie wiem, nie. Po co? Dobra, zrobiliśmy sobie tak jakby Dzień Dziecka, okej?
Nie wiem.
W pracy. Yy... Dobra, komputer.
Chciałbym tak zrobić w realu.
Hmm. Hmm. Ćwicz programowanie. Jak w realu. Wyspałeś się? Dobra, mniej więcej, bo wieczorem nie będziesz mógł spać.
Nie.
Dobra, pogadaj z nim. Zabawne powitanie. Bo towarzystwa ci brak, nie ze mną, z nim. Przyjazne tym razem.
A ja może sąsiada nie lubię i nie chcę z nim <laughs> rozmawiać.
No, jakby widać.
Mm. Nawet nie chcę wyjść z domu.
Dobra, to poćwicz. Poćwicz dyskutowanie, bo z dzieciakami... No, no, dasz radę. No, no i cudownie. Bo z dzieciakami trzeba czasem. A ty znowu głodny. O, halo?
No. E, czemu on wszedł do nas do domu?
Jakby puk, puk, pocałuj mnie w... Halo? Pusty talerz śmierdzi, cudownie. Z czym ja znowu mam problem? Głodny i zabawny. Ponaśmiewaj się, znaczy przywitaj się z nim. Przyjazne. Tak, to ja. Entuzjazm mówi się pieskami.
Tak, a ja dyskuję, dyskutuję do lustra. No wiesz, ro-, rozmowa na poziomie.
Tak. Tak. Jeżeli chcesz z kimś porozmawiać na swoim poziomie zazwyczaj, to trzeba gadać do lustra. No, tak się zazwyczaj mówiło, nie?
No.
Jeszcze na kompa mi wejdziesz, jeżeli ty go popsujesz, to ja popsuję ciebie, typie. Wypad. Narzekaj na problemy.
No daj, daj mu spokój, niech sobie sprawdzi Facebooka.
A zapłacił? Za darmo nic nie ma.
Dobra, ty na razie skończ. Bo ty głodny i towarzystwo brak. Weź resztki.
Bo ile można gadać do siebie?
Za... A, zawołaj. Dobra. Ja przeczytałem złojtaj. Jak? Nie wiem. Ojej, czkawka. O, no i grupka gadania. Ale ładny widok. Chciałbym taki widok. Nie wiem, mi się taki widok. A ja gdzie? Po książkę. Czekaj. Czy ja kogoś znam? Znam kota, ale do kota nie mogę. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Nie no, nie zabiorę kota. Hmm. Ty sobie też radę, nie? Nie, dobra, ja...
Yy,
Czekaj. Nie, nie damy sobie rady. Never mind. To później. Po prostu spędzimy czas.
idź obejrzeć sobie film.
Czekaj. Czekaj, ja tu plan potrzebuję. E, głodny już nie jesteś. Dobra. Pójdź, skorzystaj. I idź spać. A ja co potrzebuję? Ja chwilę pooglądam film.
Pęcherz, higiena.
Film, ty pójdziesz do kibla. A ja skorzystam.
Zwolnię łazienkę, to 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 pójdziesz.
Tak. Jeszcze rączki umyć. Dobra.
No higiena przede wszystkim.
Skorzystaj. Wykąp się. No ba. Ty, nie zasypiaj. Tak jakby, no, typie, proszę wyjdź.
Y, to możesz go tak ładnie wyprosić.
No, nie będę chamski.
No to nie jest chamskie. W sensie brakuje brakuje mi zmiany nazwy tej interakcji.
Nie.
Na z wyproś na pożegnaj.
Papa. Za co my pieniądze? Dobra. Nie. Nie wiem. Dobra, spać. Ty masz do pracy jutro, panie. Dzisiaj. Ty też masz do pracy dzisiaj. Za sześć godzin. Jak wstaniesz, to ty pooglądaj telewizję. Oglądaj film.
Ojej.
Gdybyś go wyprosił, to by nam szybciej czas leciał.
Dobra, jest dzisiaj piątek.
Weekendu początek.
Nagrania mamy już szesnaście około minut. Hmm. Dobra, pójdziemy do pracy i pójdziemy odwiedzić pewne osoby. Co ty na to?
Jestem za, tylko najpierw posprzątałbyś u siebie w pokoju. Aha.
<laughs> Posprzątałem.
Nie, to nie jest posprzątanie.
Popro- posprzątałem u siebie w pokoju, a to, że dałem syf z mojego pokoju do ciebie, to już inna sprawa. Jezu, ten typ... Dobra. Wstawaj. Oglądaj. Bo ty masz pracę niedługo.
Nie zapomnij mi kliknąć, żebym do niej poszedł.
No. To będzie trudniejsze. A ja tam pod kołderką. Kiedy ja pracę.
Dobrze, ja już do pracy. Halo, halo, halo. Ósma rano.
Dobra, już, już.
Lekcje się zaczęły.
Pracuj, yy, idź do pracy, tak. A ja. Ja potrzebuję głodu. Weź resztki i oglądaj. Nie, pole, oglądaj. Oglądaj aktualny film. No do pracy nie oglądaj. Powtórki będą. Yy, pracuj ciężko, nie?
Tak, tak.
Dobra, dobra.
Muszę nadrobić ten jeden dzień stracony.
Do pracy. Zjedz, zjesz w pracy.
No ty najadłeś się.
No, też pracuj ciężko. Dobra, niech będzie. Patrz, jak czas szybko leci. No normalnie Need for Speed.
Grałeś kiedyś?
Co?
W Need for Speeda?
Nie, bo nigdy nie miałem szansy posiadać Need for Speeda. No ale chętnie bym kiedyś zagrał. Oho, jak mi zabawa poszła. I good. Hmm, dobra, może ja wyluzuję trochę.
No, ja już wróciłem.
Już wróciłeś, ty się ogarnij. No, ty pooglądaj telewizję, bo za chwilę idziemy.
Dobrze, a ty możesz po, posprzedawać te gnomy, bo one już się raczej nam nie przydadzą.
Kiedy... Dobra. A nie chcesz schować?
A po co mi taki gnom? Co ja go sobie w ogródku postawię? Nie mamy ogródka.
You never know. Nie wiesz.
Może będziemy mieli willę z basenem. Ty nie wiesz, co następne odcinki przyniosą. Ty nie wiesz. Dobra, weź resztki i oglądaj film. Nie książkę, film. Ym... I schowaj to sobie do ekwipunku. Co to za muzyczka?
Festiwal smaków się zaczął.
A, dobra.
Prawie jak festiwal pizzy w Pizza Hut. <chuckles>
Mm.
Y, nie.
Nie? Na pewno nie? No ale posłuchaj, no dzwoni do ciebie kobieta.
Na pewno nie.
Mówi, chciałabyś wyglądać tak radośnie jak ja. Możesz to osiągnąć, wystarczy, że przyślesz mi jednego Simoelo. Puh. Never, never mind.
Simoleona.
Nie zwlekaj. Od pełni szczęścia dzieli cię jeden simoleon.
E, nigdy nie dostawałeś takich S M S-ów, a później V A T dwadzieścia trzy procent. Nie, dziękuję.
Ale jeden sim... No dobra. No nie przegadasz. A to...
<laughs> Co tu się stało?
Jakby...
<laughs> Co tu się stało?
Co? Halo?
<chuckles> Sąsiadce się chyba kosz zapchał.
Dobra, wykąp się. Bo śmierdzący do nich nie pójdziemy. Dobra.
Ty się zdrze-, a ty się zdrzemnij.
No, idealnie.
No.
Jak tam moje prace? A, wspaniale, ale nadal nic. Eee... Dobra, zdrzemnę się, ty się kąp szybciej. Dobra. Dobra, bywa. Nauczyciel zawsze jest zmęczony.
Dobra. Idziemy. Ja już czysty jestem.
Dobra, co, po co więcej się kąpać? Dobra. Nauczyłem się, że M klikać. Jakby co, proszę do mnie nie krzyczeć.
Bardzo ładnie.
Nauczyłem się. Zajęło mi to. No i dzwonią. Nie dzwonić.
No, sąsiad.
Taki cwany wcześniej wchodził bez pukania, a teraz dzwoni. Co on taki? I dobra. Do dwóch razy sztuka. Potwierdź.
Miejmy nadzieję, że do dwóch.
Jak nie, to przynajmniej kotka znowu poznamy.
O ile będzie na klatce.
Tu będzie mały problem.
Czy tym razem się udało?
Kotek jest.
Yy,
Tu mają drzwi.
to te drzwi. Są drzwi, jest dobrze.
Jest progres. Zapukaj do drzwi.
Jest zapukaj, jest dobrze.
I nagle ich nie będzie, nie?
Ym.
Dobra, są.
Jest, udało się.
Dobra. Jest Bloom. Jest Kinga.
Jest i Kinia.
Dobra. Yy... Chcesz poznać Bloom czy Kingę? Najpierw, bo Marty nie ma.
Yy, ja chcę poznać Bloom.
Dobra, ty poznasz Bloom. Yy... Przyjazne powitanie. Nie. No już ty na festiwal jedzenia, no. Ty poznawaj tam, ty poznawaj tam ludzi.
No bo głodny jestem.
No normalnie Max poznaje ludzi, Danch idzie na jedzenie. Jakby that's all. Yy, dobra, Kinga. Zapytaj, jak dzień minął. Zapytaj o zawód. Jakby wszystko. Popraw humor. Dobra, tyle wystarczy na razie. A ty... Yy, narzekaj na życie uczuciowe.
<laughs>
Yy, pośmie- yy, śmieszną historię.
Mam pytanie, czy Simsy trochę się zaktualizowały do mojego prywatnego życia aktualnie?
O matko. Dobra, a Marta gdzie? Marta... Kotek.
Marta w pracy.
Marta, co ty? Gdzie ty? Co Kinga oglądasz? No tak trochę dystans pomiędzy kanapą a telewizorem jest bardzo mały. Ale okej, szanuję.
E, może ma wadę wzroku i musi siedzieć blisko.
Nie oceniam. Jakby cudowny serial. Kanał, coś. Już do telewizora. Chciałeś poznać. Dobra, poznaj Kingę. To ja teraz idę do Bloom. Albo nie. Przyjazne powitanie. Zawołaj.
Jeszcze by się przy ten. Jeszcze bym kota poznał, bo chyba go nie poznałem ostatnio.
Poznałeś.
N- nie?
Tak. No ja pamiętam.
A poznałem.
To tylko ja z kotkiem mam lepsze. Bo ty tam uciekłeś oczywiście spać na kanapie. No. no.
Na ławce, bo zmęczony byłem po pracy.
Przyjazny, tak.
No i nie ma miejsca, no i
Mm. <sighs> O, dzwonię do ciebie. Podobno właśnie trwa świetna impreza w klubie nocnym.
Nie, nie chcę na żadną imprezę, ja jestem w gościach.
Zgódź się.
To idziesz ze mną i z Kingą.
To nie chcę. Za dużo roboty. Dobra. My spoznali... Dobra. Jakie nasze są re... Re... relacje z nimi? Kingę średnio znasz, Bloom trochę lepiej, a ja... Bloom średnio, ale Kingę trochę lepiej. Dobra. Możemy już iść do domu i zakończyć ten odcinek. No Martę poznamy następnym razem, no bo zapracowana. A ty gdzie? Do domu.
Ja siedzę, ja rozmawiam sobie.
Do domu. Pracę masz. Pewnie jesteś jej nauczycielem.
Jaką pracę? Jak jaką pracę?
A,
Piątek jest weekend.
weekend, weekend, no, no.
Trzeba kiedyś odpocząć. Od tych wspaniałych dzieci. I to wcale nie był sarkazm.
Dobra.
Czemu ja się przebrałem? Nieważne.
Nie wiem, przebrałeś się w, u nich w domu. Dobra, ale tym akcentem chcielibyśmy powiedzieć, że to jest koniec tego odcinka.
Never mind.
Mamy, mamy nadzieję, że wam się podobał.
Wyrzuć zepsute jedzenie jeszcze.
Mam nadzieję, że wam się podobał. E, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się zwiesiłem z Danczem. O, dobra.
O.
Subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie do Dancza na kanał. E, patrzcie na nasze Twitchy. Twi Twitchy? Twitche.
Twitche.
Był ze mną Dancz.
Byłem.
Tamci znowu hałasują i Dancz pewnie się obudzi. Tak więc do następnego. Bye!
Bajo.